Witajcie, jakiś czas temu nagrałem dla Was dwa odcinki instruktażowe, jak zacząć swoją przygodę z kaligrafią typu średniowiecznego. Niestety, zarówno przez problemy techniczne, jak i przez moje problemy zdrowotne ze stawami nie pokazałem Wam zbyt wiele w tym filmie, jeżeli chodzi o praktykę. Dlatego też stworzyłem dzisiaj ten trzeci film. Jeżeli kogoś nie interesuje to zbytnio, a przyszedł tutaj dla samego efektu, to może sobie przewinąć do około 18 minuty i 6 sekundy, wtedy będzie widać cały efekt mojej kaligrafii. Oczywiście całość dosyć mocno przyspieszyłem, ponieważ napisanie całego utworu, w tym przypadku hymnu o miłości świętego Pawła, zajęło mi ponad godzinę. Przy czym i tak się śpieszyłem, co zresztą widać na samym końcu, kiedy pokazuję cały hymn, chociażby w tym, że niektóre linijki nie są idealnie prosto, niektóre litery są trochę koślawe. Oczywiście to zarówno wynika z mojego pośpiechu, jak i jeszcze niedoleczonych, no bo tego nie da się uleczyć stawów. Jednak w tym filmie, tak jak mówiłem, jeżeli się przyjrzycie, możecie go też trochę zwolnić, czy sobie tutaj w ustawieniach YouTube'a, czy pobrać sobie go na komputer i zwolnić. Ja ustawiłem prędkość razy 300, jeżeli dacie domyślną wartość razy 100 VSCD Free Video Editor, to wtedy będziecie mieć film w normalnej prędkości, gdzie te pewne ruchy będziecie mogli mojej ręki podejrzeć. Chociaż tak jak już mówiłem na początku, w poprzednich dwóch filmach, tutaj bardziej chodzi o wypracowanie ruchów naśladowczych. Nawet niekoniecznie patrząc na kogoś, kto kaligrafuje, ale już z samych liniuszków, które wam wrzuciłem w opisie pod którymś z filmów, prawdopodobnie już pod pierwszym, na temat kaligrafii. Tak jak już tam wspominałem, należy kupić stalówki, najlepiej skośnie ścięte. Nauki na początek najlepsza oczywiście jest dwójka. Poza tym, tak jak mówiłem, jeżeli sobie podzielicie ten alfabet na tych liniuszkach na dwa i wydrukujecie sobie go na kartkach A4, to wtedy wam wyjdzie taki idealny rozmiar właśnie do tej stalówki dwójeczki.
Mówiłem Wam też o piórze, które można napełniać, nie maczać w atramencie i pisać nim kaligrafię średniowieczną, tak jak pisze się zwykłym piórem zwykłe litery. Na samym początku pisałem nim sam tytuł oraz autora utworu i to jest bodajże 1,8, czyli prawie 2, więc tam możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast już sam utwór pisałem stalówką jedynką. Oczywiście już bez zbiorniczka, tradycyjnym sposobem. Zresztą co już widzicie na tym filmie, maczam ją w atramencie. Najpierw odsączam ją o brzeg kałamarza, natomiast później mam taką drewnianą, paskudną skrzynkę, na której właśnie albo próbuję, albo rozpisuję, albo w tym przypadku właśnie jeszcze odsączam, żeby nie paprało. Bo sprawa wygląda tak, że bardzo dużo zależy od tego, jak Wam już mówiłem, od jakości papieru. Jeżeli miałbym papier specjalny do kaligrafii, to w tym momencie już nie musiałbym tego odsączać. Oczywiście ja to robię o drewno, wy to możecie robić o papier jakiś inny. Najlepiej oczywiście sobie wziąć jakąś taką kartkę do wyrzucenia, żeby nie marnować papieru, wiadomo, ekologia i te sprawy. No natomiast ja tutaj nie mam takiego papieru specjalnego, tylko używam Bristolu, zwykłego Bristolu, grubego. I ten tusz zresztą, co jak sobie później popatrzycie na efekt końcowy, to też widać, że on się trochę rozpływa, rozjeżdża się. No to też jest wina tego, że ten papier nie jest do końca do tego przystosowany. Tak więc jak mówiłem, najlepiej, jeżeli chcecie uzyskać dobry efekt, bardzo dobry efekt, to wtedy koniecznie musicie się zaopatrzyć w papier w sklepach dla kaligrafów, takich wiecie, specjalnych. Nie iść do jakiejś tam papeterii, żeby jakiś Janusz, kurwa panie, jaki dobry papier, kurwa panie, Niemiec płakał jak sprzedawał, wcisnął wam jakieś byle co. A co do sklepów dla kaligrafów, wystarczy, że wpiszecie sobie w Google sklep dla kaligrafów, już wam od razu wyskoczy w Google, czy tam w Bingu, czy tam w DuckDuckGo, co tam używacie, cała masa tych sklepów. No i generalnie to chyba tyle, jeżeli chodzi o kaligrafię. Tak jak mówiłem, trzeba trenować, trenować i trenować. Moja kaligrafia na tym filmie też nie jest tutaj jakaś wybitna.
Generalnie jak się uczyłem, to szło mi lepiej. Jak znajdę, to mam gdzieś fragmenty Corpus Hermeticum czy Szmaragdowej Tablicy zapisane. Kaligrafią właśnie, jak się uczyłem, jak dużo czasu poświęcałem temu, no bo wiadomo, jak człowiek czegoś nie powtarza, to to zapomina siłą rzeczy, tak jak języka, którego nie używamy, czy jakiegoś tam innego fachu. Mówi się, że niby człowiek nie zapomina tylko jazdy na rowerze, a ja znam osobę, która nawet jazdę na rowerze zapomniała, a z kaligrafią no to jest jeszcze bardziej, bo no to jest coś, że tak powiem, bardzo precyzyjnego, chodzi o wyćwiczone ruchy ręką, więc to generalnie trzeba ćwiczyć i ćwiczyć. No a ja nie ćwiczyłem przez swoją chorobę stawów, więc no widzicie, że to nie jest, jakoś nie wychodzi mi to super pięknie tutaj na tym filmie. No a dwa właśnie te stawy. I pośpiech, jak wspominałem na samym początku. Jeszcze tylko taka mała uwaga od siebie na temat sprzętu. Pióro manuskrypt, o którym wam mówiłem w poprzednim filmie i teraz tutaj, że pisałem nim tytuł i autora, ono jest bardzo dobre, tylko sprawa jest taka jak z wieloma innymi piórami, że jak się go nie używa często, to ono zasycha i ono jest zakręcone. Ono ma jakby trzy dysze, które są wymienne i ja jedną dyszę, tą największą, którą pisałem tytuł, cały czas trzymałem zakręconą i wszystko to, te trzy dysze, w tym tą jedną zakręconą, trzymałem w foliowym woreczku, tym takim zamykanym, jak na przykład dealerzy roznoszą swój towar w nich, nie? <laughs> No. A te dwie dysze, które nie były zakręcone, i tak mi zaschły. Próbowałem to rozpisać bardzo długo. Ssałem atrament, miałem czarne zęby, pióro dalej nie pisało, pod wodę je dawałem, dalej nie pisało. Znaczy ja wiem, że są jakieś specjalne płyny do uzdatniania tych zaschniętych piór, tylko że kwestia jest taka, no, że one są drogie. Więc tutaj jakby taka jeszcze moja dodatkowa rada, że raczej kupcie sobie zwykłe, tanie stalówki, tylko patrzcie, żeby one były angielskiej produkcji albo francuskiej, a nie Chińczyki. Do tego oczywiście obsadki i raczej piszcie to normalnie, że tak powiem, tradycyjnym sposobem, nie piórami jakimiś.
Dobra, to tyle mojego tutaj gadania. No, dużo chyba z tego było po prostu przypomnienia z poprzednich dwóch filmów, że tak powiem, uczulenia na pewne ważne sprawy. Mniej takich rzeczy, o których nie powiedziałem w tamtym filmie. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o średniowieczną kaligrafię. Raczej już więcej nic nie nagram, chyba że będziecie bardzo chcieli. No i do zobaczenia w następnym filmie. No, tym razem już o tematyce oczywiście związanej stricte z kanałem, czyli starożytnym Egiptem. Zapraszam też do zakupienia jakiegoś badziewia na moim sklepie Allegro, żeby mnie wspomóc. Mam nadzieję, że niedługo tam również się pojawi moje tłumaczenie nauk mędrców starożytnego Egiptu. No i powodzenia w kaligrafii. Jak którejś z Was uda się jakoś fajnie opanować tą sztukę, to pamiętajcie, zawsze mi możecie podesłać gdzieś na maila merenbast.kontakt@gmail.com, na Facebooka Maurycy Kędzior, na pewno poznacie mój profil, czy na Instagrama Merenbast. To jak się Wam udało z tą kaligrafią, na pewno się bardzo ucieszę, jak zobaczę, że komuś te moje filmy pomogły, ktoś coś fajnego dzięki temu zrobił. No i to chyba tyle. Także trzymajcie się i jak Wam się znudzi oglądanie, już bez mojego mamrania, to zawsze możecie sobie, tak jak mówiłem na początku, przewinąć na efekt końcowy tam do minuty, jeżeli dobrze pamiętam, 18 i 6 sekund. I zobaczyć, jak to mi wyszło. Dobrze, no to do usłyszenia, czy tam zobaczenia w kolejnym filmie.